Siemka kropka p l, cześć wam wszystkim. Następna bitwa z serii Wasze Bitwy i dzisiaj mamy e, gracza e, SzmanekBdg. Tutaj się powoli już e, robi taka rzecz, że już mam stałych bywalców jakby na kanale. Szmanek gra Bulldogiem na mapie Dębina. Szansa na wygraną siedemdziesiąt dziewięć procent według X V M, a bitwa standardowa. No i jak widzimy, mamy tutaj w teamie bardzo dużo, znaczy bardzo dużo, no sporo tych koksów, kurczę, i y, zobaczymy, jak ta bitwa się potoczy. siedemdziesiąt dziewięć procent według X V M to jest y, no dobra szansa, bardzo dobra. Na razie cisza, spokój. Magazynek się przeładował. Wszyscy pojechali. Szmanek stoi. I teraz ruszył. Pewnie kolega Szmanek był w tym momencie w kuchni, robił sobie kawę. <laughs> Okej, dobra. Bitwa się zaczyna. Jedziemy tutaj na lewą stronę. Tam, gdzie się lighty lubią właśnie okładać i średnie. Bulldog, bardzo fajny czołg. Bardzo mi się nim dobrze gra. Jak widzimy, nasz team od razu e, ostro zaatakował lewą stroną. Tutaj właśnie ten mm, pluton właśnie tych tutaj super graczy fioletowych poleciał. Szmanek leci ostro do przodu, wykorzysta swój dziesięcionabojowy magazynek na lorce, czy nie? No i co jeszcze? Nie mamy artylerii, także pełny komfort psychiczny. Tak, wykorzystaliśmy. Lorraine wykończona. O, i tutaj Mausa mamy. No, z Mausem to będzie troszkę problem.
No i teraz niestety Szmanek się przeładowuje. I mamy pół minuty z głowy. Przy tej ilości warto było staranować, spróbować taranować Mausa, bo mnie się udało Pattonem kiedyś właśnie Mausa y, zniszczyć przez taran. Szmanek mógł spróbować, może by się udało. Troszkę życia pewnie by zeszło, ale Maus zaliczony jako taran. <laughs> I zobaczmy, pięć do jednego już mamy. Tutaj Bulldogek teraz właśnie z Szmanek go załatwił. Mamy już trzeciego fraga i mamy teraz tutaj tego niszczyciela niemieckiego Waffentragera. Ładnie dostaje. Mamy jeszcze cztery pociski w magazynie. Jeszcze trzy. I pięknie wykończony. T czterdzieści dziewięć na szczęście się e, na szczęście nie trafił, bo z tego trolla to mógłby uszkodzeń zadać dużo. Znowuż mamy przeładowanie, jeszcze dwadzieścia sekund. osiem do czterech, przewaga naszego teamu. Tutaj T trzydzieści cztery, nie wiem po co, ale zaczął kapować bazę. O, mamy tego T czterdzieści dziewięć, który też właśnie odszedł do garażu i teraz tylko y, praktycznie bitwa rozegra się w mieście. Z tego co tu widzimy, wszyscy przeciwnicy są oprócz tego, no ten pięćdziesiąt pewnie też już w mieście siedzi. Szymanek ma dziewięć pocisków jeszcze w magazynku i śmiało, jak widzimy, wjeżdża tutaj i upadek. Tak mi się wydawało właśnie, że to, to się stanie. <laughs> I pechowo akurat obiekt czterysta trzydzieści wyjechał, ale na szczęście Szymanek się zdążył naprawić. Nie wykorzystał naprawiaczki, pewnie trzyma na coś lepszego, jakby mu zniszczyli ewentualnie. I obiekt sto czterdzieści prawdopodobnie przez typową karuzelkę został wykończony i oberwał w Amoraka. Jak to wygląda? sześć fragów już mamy na tym, na koncie zaliczonych. dwa dwieście dwadzieścia siedem uszkodzeń zadanych. T pięćdziesiąt siedem Heavy pięknie stoi.
O kurczę, Szmanek, ty tutaj ostro jedziesz, ostro. <laughs> I został ostatni E siedemdziesiąt pięć, dwa pociski w magazynku. Prawdopodobnie teraz zostanie wykończony. E siedemdziesiąt pięć, baza zdobyta. No i tak, wszystko, baza zdobyta, wszyscy zabici. No, bitwa była bardzo szybka i bardzo efektowna. Dobra, a teraz sobie jeszcze zerknijmy na wyniki. Jesteśmy na wynikach. No i tak, widzimy as pancerny, medal Orlika, specjalista i medal Najdina. I co my tu mamy ciekawego? Zobaczcie sobie. dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć zadanych uszkodzeń, sześć fragów i aż tysiąc sześćset dziewięć czystego expa. I zobaczcie sobie, przy takim ustawieniu, gdzie mm, Szmanek był jakby przy, wylosowany na, na końcu listy tej tutaj tej, tej, mm, no, tabeli, kurczę. Zobaczcie, jaki wynik fajny wykręcił. No i dobra, i to by było to. I jeszcze zobaczmy sobie tak, dwadzieścia cztery strzały, dwadzieścia w celu, prawie trzy kilometry przejechane. Na razie, cześć.